Gdy czytamy dzisiejszą Ewangelię, również z Ewangelii według świętego Marka, warto się jednak cofnąć tydzień wstecz. Jeśli pamiętamy, Pan Jezus ucisza burzę na jeziorze i strofuje apostołów, pytając ich o ich wiarę. Dzisiaj Pan Jezus idzie do Jaira, ponieważ jego córka zmarła i w momencie wejścia do domu również ucisza, ale tym razem tłum zgiełkliwy, który tam jest i płaczących ludzi, a do Jaira kieruje słowa: wierz. Wzbudź sobie wiarę, która pozwoli Ci przyjąć ten cud. Zobaczmy, jest to całkiem inna perspektywa, ale znowu trzeba to odczytać w kluczu wiary. Wiary, która potrafi przyjąć cuda Pana Boga, ale też wiary, która w tym człowieku kazała szukać ratunku u Jezusa. W pierwszym czytaniu Księga Mądrości daje nam, jakby wyciąga historię śmierci, której Pan Bóg nie stworzył, ale jest ona konsekwencją grzechu i nienawiści szatana, ale pokazuje też przeznaczenie człowieka. Do nieśmiertelności Bóg stworzył człowieka. Dlaczego? Ponieważ go stworzył na swój obraz, swojej wieczności. To jest dosyć ciekawe, bo zazwyczaj jakiś artysta, malarz, który chce coś namalować, szuka pewnego wzorca. Może się czymś zachwycić, może szukać właśnie jakiejś osoby czy rzeczy, która będzie w stanie jego zamysł zrealizować. Tutaj Bóg jako najdoskonalszy artysta mówi, że wzorem do stworzenia człowieka był On sam, Jego doskonałość. Jesteśmy stworzeni na obraz Boga i tak jak Bóg jest nieśmiertelny, my również do tej nieśmiertelności jesteśmy powołani, mimo że doświadczamy śmierci, która jest konsekwencją grzechu. Księga Mądrości bardzo mocno koresponduje z Księgą Rodzaju, bo wraca też właśnie do niej. Bóg stwarza wszystko dobre, a ten plan Pana Boga, tej doskonałości, zostaje przez grzech zniszczony. Niemniej to odczytanie tego naszego powołania również domaga się wiary. Człowiek, który nie ma wiary, nigdy nie zrozumie planu Pana Boga, że to życie, które tutaj się kończy na ziemi, ma swoje wypełnienie w niebie. Potrzebujemy wiary. Tydzień temu Pan Jezus strofował swoich uczniów, pytając ich, gdzie jest ich wiara. W tę niedzielę Pan Jezus mówi: wierz, wierz, żeby to zrozumieć. Niech zatem w tę ostatnią niedzielę czerwca również będzie w nas to pragnienie, abyśmy uwierzyli w to, że Pan Bóg nas stworzył do nieśmiertelności i nawet jeżeli doświadczamy tutaj na ziemi chorób, cierpienia, smutku, to to i tak nie przekreśla planu Pana Boga, w którym my jesteśmy stworzeni na Jego najdoskonalszy obraz.